Cześć, wracamy do mega newsów i słuchajcie, wiecie, czego się dowiedziałem? Wchodzą nowe przepisy dotyczące opon motocyklowych. Jak Cię zainteresowałem tematem, oglądaj dalej. Właśnie między e, wystawianiem e, pojazdów, e, które możecie zobaczyć na naszej stronie na Otomoto, Husator Opole, motocykle, jak wpiszecie, to tam znajdziecie aktualne ogłoszenia z nowymi cenami. Wracamy do tematu. Natrafiłem na mm, artykuł e, mówiący o tym, że zmieniają się przepisy dotyczące opon motocyklowych. Na razie, tu Was uspokoję, mm, w Niemczech, ale jest naprawdę mnóstwo klientów z Polski jeżdżących w Niemczech. I teraz wyobraźcie sobie, że macie motocykl na oponach, które są niezgodne z homologacją, czyli producent e, przewidział takie opony, a my jeździmy na innych, czy to inny bieżnik, czy to inny rozmiar, czy to inna ewentualnie e, firma. No i to może być e, powodem dużego e, problemu, a jakiego, to zaraz powiem w dalszej części materiału. Ale zanim powiem o na przykład mandatach, karach, to wyobraźcie sobie, że w Niemczech będzie w ten sposób to wyglądało. Wymieniacie na przykład w naszym salonie, bo, serwisie, bo mamy taką e, usługę, opony e, motocyklowe. I żeby tym legalnie jeździć w Niemczech, trzeba przyjechać na ich